Ludzie nie zawsze są źli. Tak jak Knur.
No siema. Wojtka w dalszym ciągu nie ma. Nie wiem, co się z nim dzieje. Wróciłem właśnie z pracy. Tak się zastanawiam, bo nie odbiera telefonów, nic, zero tego. Nie wiem, gdzie go szukać, co z nim robić, bo to jego wybryki to już naprawdę przerastają wszystko. No, zwłaszcza, że tego, że jesteśmy, jak Wojtek, ja mówiłem, na nowym, na nowym e, miejscu e, tego. E, nie chcemy mieć jakichś e, problemów ze strony e, no, współlokatorów, nie, no bo to jest e, blok, nie, no to wiadomo, że ludzie po prostu mogą różnie to odbierać. To nie jest e, szkolna, że, że Wojtek może e, przychodzić e, umalowany czy jakiś tam. No ale lepiej, le, ale lepiej, no żeby, żeby, no lepiej by było, żeby czegoś takiego nie było. Po prostu jak wróci, muszę z nim jakoś porozmawiać tak e, na poważnie, bo tak, tak, e, tak to być nie może. No nie wiem, no dzisiaj ciężki dzień w pracy, no jakby nie było, no. Jak, jak to w kamieniarstwie, no niestety to nie ma lekko. Trzeba po prostu sobie podźwigać jakieś tam ciężary czy coś. No i po prostu nie wiem, może dzisiaj e, Jacek zajedzie, odwiedzi. Nie mam pojęcia, bo miał wpaść, ale też e, nie wiem, czy tego, czy nie wiem, czy wpadnie. Ale pff, ogólnie rzecz biorąc jest e, dobrze. Aby tylko Wojtek szczęśliwy wrócił e, ze swoich wojaży i tego, i żeby to się unormowało. Tylko tego chcę, bo coś tam e, Knur też gadał, że tego, że o, że tu chce e, od Wojtka jakieś pieniądze, jakieś coś. Niech on najpierw odda e, pieniądze, e, które Wojtek e, e, zapłacił dla majstra za zrobienie kuchni.
Nie chcę, nie chcę, jak to się mówi, wypowiadać tego w imieniu Wojtka, no bo to wiadomo, to jest jego sprawa, jego e, biznes, co z tym zrobi, to już e, niech on sam zdecyduje. Ale ogólnie e, tego, na, pew- na pewno Knur nic od nas nie dostanie, bo to, co on robi, to, co on e, na nas też mówi, to jest e, może nie, może, może powiem tak, może to jest niekarygodne, tylko śmieszne po prostu. To są śmieszne jakieś pomówienia, śmieszne jakieś oskarżenia w stosunku do nas. No teraz może e, tego e, trzeba będzie znaleźć dla Krzyśka nowego lokatora, bo oczywiście e, Krzysiek się, się musi nad, nad kimś znęcać i tego komuś ubliżać, no to no niestety, nie wiem, kto się zgodzi na to i kto będzie z tego tytułu zadowolony, bo na pewno nie ani ja, ani Wojtek, bo to już e, przerosło e, wszelkie możliwości. A jak on po prostu chce, niech sobie żyje sam. Na chwilę obecną to kończę, bo też chcę ciutkę odpocząć, zaraz się wykąpać i tego, bo dopiero co wróciłem z pracy. No miejmy nadzieję, że tego, że nie będzie jakichś niemiłych niespodzianek ze strony yy, Knura czy tam kogoś, bo zresztą jeszcze tego yy, obejrzę filmy, co tam Knur nagrywał, no i tego. To trzymajcie się, miłego yy, popołudnia, do usłyszenia, na razie.
Co powiedziałeś? Powiedziałem K jak knur.